Siemanko mordeczki, z tej strony Piotr Szeliga. Jesteśmy dzisiaj w Krakowie, w pięknym mieście Obwarzanka. <laughs> A właśnie jedziemy po kogo? No zgadnijcie po kogo, po Areczka jedziemy i lecimy na robotę. A gdzie i po co, to zobaczycie już wkrótce. Także followujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i, i będziecie wiedzieć wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Szeliga. Także mordeczki, jedziemy, jedziemy. Powiedz mi mordo, czy ja się w ogóle mieszczę w kadrze?
No jak?
Jakbym się nie mieścił, to samą łapę weź. Forma jest, także... <laughs> O, wpuszcza nas tutaj ziomeczek.
O, uważaj się wtedy.
O.
O.
Dziękuję. Dziękuję. Patrzcie, mają dzisiaj dobry dzień. Czyli my też będziemy mieli chyba dobry dzień, nie? Tak mi się coś wydaje. Także jedziemy teraz po Areczkę, tak jak mówiłem wcześniej. Zabieramy się jedną furką i lecimy w drogę. A drogi mamy trochę. Bo w jedną stronę jest chyba z pięćset kilometrów, w drugą z pięćset, później ja z Krakowa do Rzeszowa. Mam jeszcze dwieście, więc to jest siedemset. Więc sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Jechać czy nie jechać? O to jest pytanie. Jechać, jechać, jechać. Jak trzeba, to się jedzie, mordeczki. Więc my działamy. I bez zbędnego pierdolenia robimy co trzeba, kiedy trzeba, czy nam się to podoba, czy nie. Stary Szeli wraca, kurwa. <laughs> Stary Szeli wraca, już dość. A, dość już opierdalania się, bo powiem wam szczerze, że troszkę zakosztowałem tego życia. E, takiego opierdalacza się. To nie jest dla mnie, jednak to nie jest dla mnie, bo ja muszę mieć coś do roboty. Jak ja nie mam nic do roboty, to ja robię głupoty, myślę o głupotach i ogólnie wszystko idzie nie w tę stronę, którą trzeba. A jak zapierdalam, robię swoje, a mało śpię, to w życiu mi się lepiej wiedzie. Także a, no, to ten czas. A powiem wam jeszcze tak, że ogólnie po walce z Piechowiakiem miałem coś takiego, że kurwa tak jakby wszystko było na nie, właśnie po to, właśnie po to, żebym się kurwa może ogarnął. Nie wiem, bo tak jak mówię, no ja ogólnie czułem się bardzo pewnie przed tą walką. E, bardzo dużo trenowałem, a tu tak, nagle COVID. Później, o, o ale by chłop nas tam szarpnął. Najpierw COVID, później zerwałem powięź między dwugłowym uda a przywodzicielem, a na końcu ta kroplówka i tak sobie myślę, kurwa, co ja komuś zrobiłem, no ale jak widocznie tak miało być, nie? Tak miało być, może miałem się czegoś nauczyć, może nie. Tylko osoba, która mi to gdzieś tam zafundowała, to wie. Więc, e, więc na pewno dało mi to dużo do myślenia. Na pewno troszkę e, znowu przewartościowałem swoje życie.
I, i ciężko jest robić ciągle to samo i oczekiwać innego efektu, nie? Więc teraz zaczynam robić coś innego, żeby był inny efekt. A jaki będzie efekt? To zobaczymy już wkrótce. Klimy nie ma. To jest ten. Patrzcie, kto tutaj kurwa przyjechał.
Będziesz miał całą drogę, żeby się zostawić.
Ti, ti, ti. Idź, idź. Siuraj.
Może.
Gdzie będzie, będzie, bo już widzę. To, te, to, te sam, to, to, to samo co u Hantla. Jak już duper szwance jest na ups and down, to będzie kurwa teraz tak, tak,
Ty, a Łukasz, trzymaj, bo ja też muszę iść do kibla chyba.
tak zwany, tak zwany, tak, tak zwany, dobra, tak zwany australijski przykład zaraz będzie.
Wezmę ci od razu tę tą tabletkę.
Tak zwany ka kangur, tylko że to kurwa może to bardziej wyglądać dość komicznie, bo to do kangura daleko, ale widzę, że zaraz coś się będzie działo. Hantel robi zupełnie to samo, bez kitu. Hantel robi to samo. Gość nie ma czym lać, ale gość idzie i udaje, że leje, nie? Ja się zastanawiam, co psy mają wtedy w głowie. On ma wtedy w głowie, że on zaznacza ten teren, czy on po prostu udaje, że zaznacza, żeby wszyscy widzieli, ale i tak, i tak nikt tego nie widzi. To jest, to jest właśnie zastanawiające tak dla mnie, nie? Przepraszam, że to w ogóle takie, wiecie, rzeczy poruszamy, ale gość jest tak wybredny, gość musi mieć idealny krzak, który pasuje idealnie pod jego dupę, żeby zrobić na nim przykuc i żeby się tam po prostu załatwić. A później ty z tego krzaka musisz to zbierać. No bo ja, jaki normalny obywatel, który biorę wszystko, co robi mój pies na swoją klatę, no muszę tą kupę podnieść. Tylko że <laughs> hantla kupa waży więcej niż Marley. <laughs> Comfortable, very comfortable B M W from uh, American City Top Movies. Ja tutaj się lansuję już przy Arka Furze. Także jak co, to Arka Fura, nie? Żeby nie było, że zaraz się...
Walną kubkę?
<laughs>
Dobra, przesiadka.
Przesiadka.
Bo się nie domyślacie, jedziemy w pewne miejsce, o którym wy może nie macie pojęcia, a my je dobrze znamy, bo byliśmy tam już wiele razy.
Tak, tak, i będzie, będzie fajnie.
Czyli? Gdzie jedziemy?
No, wiesz, na razie niech to zostanie zagwozdką aż do końca vlogu.
Ty, a ty jesteś Harry... Harry?
Harry!
Kurwa, Harry!
Ja jestem Harry, Harry Piotr, no to mordo.
Kurwa!
<laughs>
Ja myślałem, że to coś kurwa ujebało cię coś, a sobie zrobił tatuaż serio.
No co ty? No nie. <laughs> Mordo, ja powiedziałem.
Pierdoli, że to serio zrobiłeś.
No tak.
To jest tatuaż?
No patrz. To jest Harry Piotr, mordo. Jeszcze do tego do kamienia filozofa, ale to za kilka miesięcy.
Ja pierdolę. Czary, kurwa.
Odjebało.
Czary to jest Piotr i Harry.
Ale patrz.
Dobra, chodźmy. Patrz, on odpierdala. Marley.
Tak będzie, kurwa.
Jedziemy zrobić
Świrowałem. Pierdolę. Ja ich po prostu nienawidzę, chłopie, za to wszystko, kurwa. Czuję taką, kurwa, czystą nienawiść, chłopie, która, kurwa, daje mi energię, chłopie. Naprawdę, kurwa.
<laughs> Jak gościu się kurwa odkręcił. Czystą nienawiść, która daje mi energię do życia.
Chłopie. Kurwa.
Kurwa, żyję nienawiścią do nich.
To jest takie... Chłopie, ale naprawdę, to jest takie, kurwa...
<laughs>
Ja nigdy, nigdy do nikogo czegoś takiego nie czułem, chłopie, naprawdę.
I chłopie, to tak trochę.
To...
Ja myślę, że oni tak samo nienawidzą nas i kurwa, tak, mnie to na pewno, tam codziennie jestem ja, kurwa, u nich w domu, o mnie gadają, na sto procent.
No.
Chłopie, kurwa, nie ma tygodnia, że mnie gdzieś nie oznaczyli, żeby czegoś nie napisał o mnie, żeby gdzieś nie wspomniał o mnie.
No. Ale naprawdę. Gość, chłopie, ja mam takie coś, że naprawdę, jak ja, ja czuję, że jak ja bym wychodził z nim, tutaj z nim do walki, to ja bym był w innym świecie, chłopie. Ja bym w obłędzie był, chłopie. Byłbym, chłopie, no kurwa, nam naprawdę, bez kitu. Dobra, mordeczki, mamy następny postój. Ja co, kawusia? Ty, Dareczku, co? Jedzonko.
Burgerek, burger.
Burgerek, burgerek, no. Także lecimy. Coś zjeść. Ale fajnie, piękna pogoda. Zajebista atmosfera. Zajebiście ludzi wokół mnie. Także ja sobie tylko życzę, żeby tacy ludzie, jakich, jak tacy mnie dzisiaj otaczają, żeby mnie otaczali całe życie, naprawdę.
Masz na myśli Marleya?
Raz, oczywiście mam na, <laughs> oczywiście mam na myśli Marleya. Maruś to jest mój drugi synek. Oczywiście pierwszy jest Hantel, no to co do tego nie ma większych czy mniejszych wątpliwości. Ale Maluś jest kochany. Ojejku, buziaczka mi daje to. No buziaczek, no. Superancki.
Że nagrywacie to, gadaliśmy, właśnie gadałem z Piotrusiem, że moja babcia Rusia, świętej pamięci, e, jak zobaczyła, jak się wytatuowałem, to mi powiedziała: Aruś, coś ty zrobił, taki ładny chłopak był, tak się pobazgrał.
Tak się pobawił, kurwa.
Piotruś, coś ty zrobił, no.
Bandyta.
Taki ładny chłopak był. A co w ogóle symbolizują te twoje tatuaże?
Tatuaże. Mm.
Co to w ogóle ma znaczyć?
Nie, ale jest, jest coś takiego, że dalej jest jakiś awers taki do tych tatuaży.
No ja w chuj odkąd cię zobaczyłem, kurwa, teraz po tych dwóch tatuażach kupiłem taki awers, że kurwa człowieku, no bandyta, kurwa, pierdolę.
Ale tak mnie babci nazywają ogólnie. Ale ostatnio miałem nawet taką sytuację, że chłopie, idę przez Rzeszów, wracam z treningu i takie dwie babcie tak się popatrzyły na mnie, chłopie, jakbym, jakbym coś dosłownie im coś zrobił, nie? I zaraz tylko przyszedłem kawałeczek, bandyta, coś tam, a ja mówię, miło mi Piotrek jest.
Stary, bo trzeba, ja wiem, wypierdolę sobie Matkę Boską Częstochowską na plecach, człowieku, i będą się modlić, wtedy będą klęczeć za tobą.
To chłopie, wtedy to, chłopie, wtedy to już Bogiem.
Także mordeczki, no co, dojechaliśmy W S K Studio. Chyba wiecie, z czym to się wiąże. No właśnie. Teraz idziemy działać, idziemy robić sesje zdjęciowe i za niedługo. Oczywiście tego vloga zobaczycie dopiero po ogłoszeniu tego wszystkiego. Ale my już działamy, jak widzicie, także waleczka się szykuje, ja jestem cały czas w treningu. Będzie dobrze, będzie dobrze. Działamy cały czas. Spokojnie. Potargały las, a my na tej wojnie ładnych parę lat. W S K Studio. No także tak to wygląda, mordeczki. No. Przed każdą sesją pokaż tutaj ładnie, jak to wszystko się komponuje. Pełna profeska. Tutaj nie ma amatorki, to nie są jakieś, e, wiecie, kanapowe gale. Tylko tu jest po prostu wszystko profesjonalnie i to mi się podoba. I ogólnie podoba mi się to, że tutaj wszyscy jesteśmy jak jedna wielka rodzina. Zarówno przed walką, w trakcie walki, jak i po walce, więc... Boi się, no.
Później się masz, pa, przywiozła próbki.
Wow, to tego nie widziałam w ogóle.
Nie no, gdzieś tu pod okiem?
No to widziałam, ale tego właśnie tu nie widziałam, ale
Harry Potter, kurwa.
Harry, Harry Potter.
takie małe Harry Potter, no.
<laughs> Ale gorąco. Jak fix.
Malu.
Wzrost mamy, wagę mamy, zasięg rąk mamy. Ręka tej góry i teraz będzie twoja druga walka.
W fejmie, tak.
Art Fight, Rzeszów.
Tak, dokładnie. Ja czy planuję jakieś dziary? No pewnie, całe plecy, nogi.
No.
Wszystko, mordo. Tak, to wiesz, jak już tak, to tak jest. Jak już raz zaczniesz, to, to później będziesz robił. Ale w sumie to też zależy dużo od charakteru.
Mówią, że uzależnia, to prawda?
No to, znaczy uzależnia fakt posiadania na pewno. Ale jeżeli chodzi o, o cały proces, czyli dziaranie, to tak średnio. Proszę?
Elegance i oczko.
Harry Potter i kamień filozofii.
Sipping on my lean. Syrup on that syrup, how you mean? I said I'm sipping on that lean. Came through with my team. Sipping on that lean. Came through with a dream. Sipping on my lean. Syrup on that syrup, how you mean?
I said I'm sipping on that lean. Came through with my team. Sipping on that lean. Came through with a dream. Sipping on my lean, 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 lean.
Widzisz, może plecak, a nie short.
Następnym razem ja przyjadę z hantlem.
Przyjedź.
Hmm.
Będzie super. A ty jakiś wielki?
Hmm.
Zobacz jeszcze.
Amstaff biały.
O kurde.
No.
Ja lubię też. To lubię.
Czy są zajebiste? Idziemy. Idziemy nagrywać mordeczki. Przed... A, przed walkowe zapowiedzi.
With my fucking team, I said I'm sipping on my lean.
Siemanko wszystkim, a chciałbym was... Ja, jeszcze raz. Siemanko wszystkim, chciałbym was serdecznie wszystkich zaprosić na Fame M M A jedenaście, który odbędzie się w końcu z publicznością. Więc zapraszam was do kupienia biletów. Piąteczka!
Zajebiście.
Siemanko wszystkim, chciałbym was serdecznie zaprosić na Fame M M A jedenaście, który odbędzie się w końcu z publicznością, więc zapraszam was do kupienia biletów. Wbijajcie, bo będzie się działo.
Takiego? To już? Ja.
Może być, ale to za chwilę, a teraz zrobię taki typowo kulturystyczny. Stamina tylko trzy, trzy minuty. Dobra, numerek trzy, dwa, jeden, już.
Widzicie, mordeczki, właśnie jestem po nagrywkach. Eee, myślę, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Teraz lecimy na zdjęcia. Bez zbędnego pierdolenia. Tak. Także mordeczki, a my jesteśmy już po nagrywkach, po sesji zdjęciowej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Uchylamy wam rąbka tajemnicy tego, jak to wszystko wygląda a tutaj u nas w Fejmie. Zostawiajcie subskrypcje, dzwoneczki, komentujcie, lajkujcie i powolutku do przodu. Pozdrawiam.